Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj sprawdzimy sobie taką grę, która nazywa się Die in the Dungeon. Jest to wersja prologowa gry, więc jak możecie się pewnie domyślać, jeszcze wiele rzeczy tutaj się może zmienić w pełnej wersji gry. My natomiast sprawdzimy sobie z ciekawością, co takiego w tym dungeonie się dzieje, że musimy w nim tyle, kurczę, umierać, skoro już nawet w tytule mamy informację, że to się nam przydarzy. Widzę, że wersja prologowa niespecjalnie się czymkolwiek przejmuje, tylko rzuca nas bezpośrednio, momentalnie do akcji. Na pierwsze pięterko czas tutaj nam sobie leci powolutku, a my się zastanawiamy, co właściwie mamy zrobić. Dlatego klikniemy sobie ten tutaj przydatny, mam nadzieję, przycisk tutorial i dostaniemy jakiekolwiek wytłumaczenie, co za szaleństwo się właśnie na naszych oczach wydarzyło. Ej, co za problem? Zapomniałeś swojego treningu? Cóż, nic na to nie poradzimy. Lepiej szybko sobie to przypomnijmy. Po pierwsze, musisz rzucić kośćmi z twojej całej puli w ręce. Okej. Mamy tutaj kości, widzę. 1, 3 jedynki, 4 jedynki, 1 dwójka. Tragedia. Teraz możemy chwycić swoje kości i wrzucić je na tę właśnie oto planszę, żeby ich użyć. No dobra, to ja sobie wezmę, co tu mamy. Jedynka blokująca i czerwone są atakujące najwyraźniej, a zielone są co? Leczące. No dobra, powiedzmy, że wezmę tą jedynkę i sobie ją tutaj rzucę. I co teraz? Okej. Każdy kolor reprezentuje inną akcję w walce. To już zdążyliśmy zauważyć. Atak, blok i leczonko. Możemy nadjechać myszką nad jakąkolwiek kostkę, żeby zobaczyć wytłumaczenie. Spoko, można jej użyć tylko raz w walce, bo jest szklana ta kostka, więc się rozbije po tym, jak ją sobie zużyjemy. Okej, to wciąż jest w miarę sensowne jak dla mnie. No ale dobra, zobaczmy, co dalej w takim razie. Zaraz będziemy się uczyć powolutku, to co tutaj wszystko się dzieje. Kostka lecząca 2 HP odzyskuje. To jest typ naszej kości, to są twarze kości, czyli no, na czym może wylądować, że tak powiem. Też można wyrolować takie numerki jak 1, 2, 3, z tego co widzimy. Jest szansa dosyć równa na to, że wypadnie jedynka, dwójka lub trójka. Na to przynajmniej wychodzi. Mamy też informację na temat właściwości danej kostki, czyli w tym przypadku no, to jest na przykład informacja o tym, że możemy użyć jej tylko raz w walce. Ok, rozumiem, że kostki będą miały różne właściwości. No ale dobra, możemy wrzucić więcej kostek na boarda, no to wrzucimy sobie jeszcze jedną jedynkę. No ale teraz tak, pytanie brzmi, ja mam full HP, więc ja nie wiem, czy jest sens. Rzućmy sobie kostkę blokującą na przykład. Zaraz, zaraz. Właśnie skończyły ci się punkty energii. To oznacza, że nie możesz już więcej położyć żadnych kości na twojej planszy. Ok, twoje punkty energii będą dawały ci do zrozumienia tak naprawdę, ile kości możesz użyć przez konkretną turę. Możesz teraz wstawić kości z powrotem do ręki, jeśli byś chciał, i odzyskasz wtedy energię, tak jak właśnie widać, ok, czyli dopóki nie zatwierdzimy jakoś finalnie tego wszystkiego, co robimy, to możemy się bawić i ustawiać te rzeczy jak nam wygodnie tak naprawdę. Ok, znaczy czas, żeby zdecydować, które kości naprawdę chcemy użyć. Ustaw kości na swojej planszy, a następnie kliknij przycisk Finish. Kiedy tylko klikniesz, to zobaczysz, co się wydarzy. Ok, no ja właśnie kliknę blok, bo coś czuję, że będziemy dostawać bloka, a nie będziemy Nie ma sensu chyba się leczyć jeszcze szklanymi kośćmi, skoro się rozwalą. Klikamy finish. No i co się stało? On oberwał, ok, on nas też zaatakował, my zblokowaliśmy. Wszystko w porządku? A, wybacz, zapomniałem ci powiedzieć, przeciwnicy będą poruszać się zaraz po tobie. A teraz losujemy nowe kości do twojej ręki. O, zobacz, teraz masz fioletowe. To jest nowy typ kości i faktycznie, jak na to nie patrzeć, są fioletowe kostki w naszym teraz tutaj przyborniku. To są kości boostujące. Możemy je używać, żeby wzmocnić inne kości. Możemy taką jedną złapać, położyć na borda i zobaczymy, co się stanie. Znowu dwójki maksymalnie możemy tutaj wyciągnąć. Złapiemy sobie taką kość. Ok, one wspierają chyba, rozumiem, te kości, które są tak na boku. Ciekawostka to jest w sumie. Dwa miejsca odległości. Czyli rzucam tu kostkę i wszystkie te są wzmocnione o 2. No dobra, to brzmi sensownie. Wartość tych kości oczywiście będzie zapisana w wytłumaczeniu, w opisie tych danych kości. Ta sama wartość będzie dodana do kości targetowanej. Teraz jeżeli położymy dodatkowe kości w miejscach, w których są te właśnie wskaźniki plus 2, to powinno się to wszystko stać silniejsze, te konkretne kostki. No dobra, możemy zboostować trochę kości w takim razie. Zboostujemy, a co jak zboostuję kolejną dwójkę? Zboostują się nawzajem, okej. Czyli zadziała to w ten sposób. Dobra, nie potrzebuję tego, chociaż w sumie jakbym zboostował to w ten sposób. Proszę bardzo, 5 aż zadam obrażeń w tym momencie. Wszystko nam się to wzmocniło. Jeżeli będziemy w ten sposób właśnie te kostki ze sobą nawzajem łączyć, to możemy osiągnąć różne połączenia, które pozwolą nam na zadanie więcej obrażeń, albo być może na przykład większą tarczę, uzyskanie większej tarczy i tak dalej, wiecie, w ten deseń. Odpowiednią kombinacją można nawet przeciwników pokonać jednym hitem. I to chyba właśnie jest ta kombinacja, bo właśnie to zrobiliśmy. Dobra robota, w końcu zaczynasz wyglądać jak taki faktyczny z krwi i kości rycerz kości. Z krwi i kości rycerz kości, no cóż, tak się już powiedziało. W każdym razie czas nadszedł na to, żebyś wrócił do faktycznej zabawy i powodzonka. No dobra, jesteśmy tutaj faktycznie w sytuacji, gdzie będziemy walczyć z tym cholernikiem. Pytanie, co on tak naprawdę robi? Jeden średni atak. Średni atak to zakładam, że jest po prostu takie określenie flavorowe, chociaż może ono coś potem oznaczać. My sobie tutaj zrobimy wzmocnienie. Mamy tak. Mamy kostkę ataku. No i możemy w sumie zblokować też. Czemu by nie spróbować w ten sposób? Mamy 3 energii, więc tak też sobie zrobimy. Ona zaatakuje za... Ciężko powiedzieć za ile, bo nie wyświetliła się żadna informacja tego dotycząca. Mamy jakieś tutaj... A, to są kości, które zużyliśmy, tak? A to są... Nie, to są kości, które zużyliśmy. A stąd będziemy jeszcze pobierać kości. Ok, a jak to zamknąć? Po prostu klikając. Nie ma problemu. Czwóreczka. Co to oznacza? Jak kliknę, to pojawia się szóstka. To jest ciekawe. Ok, jeden słaby atak. Interesujące znowu.
Mamy kostkę wzmocnienia jeszcze jedną. Nie, to jest kostka tarczy, przepraszam, to jest kostka wzmocnienia. Ja sobie myślę, że wzmocnię się jeszcze, czemu by nie, tak żeby zadać 2 punkty obrażeń. Finiszujemy. Dostaniemy jakieś obrażonka. Jeden tylko, tarcza została, czyli ten średni atak zadał aż 3 obrażenia tak naprawdę. Dobrze wiedzieć. Teraz będzie znowu jeden słaby. Mamy cały czas dwie tarczy, które nie zniknęły po turze, to jest miłą informacją. I możemy teraz po prostu kolegę pokonać, tak naprawdę po prostu używając jednej kości. Świetnie. Teraz możemy zyskać nową kość albo jakąś odrzucić. Nie chcę odrzucać żadnej kości, wydaje mi się, że wszystkim się mogą przydać w tym momencie, więc sobie po prostu wezmę jakąś nową. Pup, czyli kupa. Zajebista kość, już mnie to cieszy. Same jedynki, zobaczcie. To jest podstawowa kość boostująca z kolei, a to jest podstawowa szklana oczywiście kość lecząca. Myślę, że możemy tą boostującą sobie zgarnąć dodatkowo. Będziemy mieli więcej możliwości korzystania z różnego rodzaju wzmocnień. Wchodzimy do pokoju wypełnionego dziurami i piachem, z ogromnym i dosyć przerażającym insektem pośrodku pokoju, który przygląda się dokładnie tobie. Zamiast atakować, uśmiecha się jednak i oferuje ci rękę, tak żebyś mógł stanąć na równych nogach. Ha. To możemy zaakceptować i przeskoczyć. Aha, nie, on faktycznie jest na tyle duży, że podaje mi rękę, żebym mógł na niej stanąć, a nie żebym się podnieść. Okej, ale czy ja chcę przeskoczyć do trzeciego piętra? Dostanę 3 hapeki więcej. Złota kostka. Będę walczył, bo chcę złotą kostkę. Tam była jakaś walka z tego, co kliknąłem bardzo szybko, bo się podnieciłem tą złotą kostką, szczerze mówiąc. Ona jest ciężka, co ciekawe. Nie wiem, co to oznacza. No to jest szczęśliwa, blokująca. Ona ma prawie same szóstki z tego, co widzę. Ta z kolei złota blokująca jest 5... No kurde, trochę mnie kusi zgarnięcie. Ta boostująca też jest dobra. Tą boostującą zgarniemy, bo ten boost może nam się przydać tak bardzo sytuacyjnie. Insekt otwiera swoją ogromną pięść i oferuje ci szansę, żeby wybrać nową, silniącą kostkę do twojej kolekcji. Przez chwilę się wahasz, ale w końcu jedną łapiesz. Nagle ręka zamyka się na tobie, łapiąc cię kompletnie w zaskoczeniu. Kiedy otwierasz znowu oczy, znajdujesz się na wyższym piętrze. Okej, ale nie mieliśmy walczyć? Oh shit, okej, mamy walczyć zdecydowanie. Średni atak, średni atak i medium atak. To jest wszystko fajne. Możemy wybrać, kogo chcemy atakować. Ja myślę, że tutaj, tylko te średnie ataki... Okej, to jest interesujące. Czyli dopóki oni tutaj będą, to będą nam blokować trochę możliwość wzmocnienia kostek. Co jest mało, mało fajne, ale ja mogę tutaj wzmocnić bardzo potężnie moje kostki. Właściwie to mogę nawet pokonać kolegę tutaj. Wystarczy, że ściągnę to i użyję tej... To jest tarcza akurat, cholera. Tej kostki. Ale zasadniczo to tarczę też z chęcią przyjmę, więc finiszujemy. Jednego pokonujemy. 4 obrażenia, a on tutaj 3 obrażenia. Interesujące, że nie potrafię za bardzo ocenić tak naprawdę, jak te ataki są potężne.
Skąd się bierze akurat taka liczba na nich? No ale dobra, lecimy dalej. Mamy trójeczkę, mamy dwójkę, będziemy chcieli pokonać tego. Nie mamy jedną kartę, jedną kość blokującą, więc dodajemy sobie tarczę. Pokonujemy tego koleżkę. Ten za 3 tym swoim atakiem. No tutaj mamy też jakąś dwójkę od razu ustawioną z góry. Akurat całkiem nieźle, bo ja sobie tutaj z chęcią te dwójki ustawię. I się też wyleczymy w sumie, czemu nie? Proszę bardzo. I się wyleczamy do 20. Nie wiem, czy to ma znaczenie w sumie. Możemy teraz wybrać jednak jedno z ulepszeń po tej wygranej walce. Upgrade'ujemy dwie kostki do srebrnego tiru albo zwiększamy maksymalne HP. Ja chcę upgrade'ować kostki zdecydowanie. Myślę, że upgrade'ujemy właśnie kostkę. Myślę, że lepiej być blokującym bardziej silnym i może też boostującym silniejszym. Boost ma też ten problem, że jak boostuje się o 3, no to wiadomo, że daleko są te kostki położone od siebie. No to też trzeba uważać. Teraz tak, tutaj mamy jeden mały atak, jeden średni atak. Tutaj jeden mały atak, znaczy słaby, jeden średni. Bardzo dużo krzywdy nam chcą koledzy tutaj zrobić, więc myślę, że będziemy próbowali się mocno wybronić. 5 to jest no niestety niewystarczająco, żeby tutaj się całkowicie wybronić, ale zobaczmy. Może nie będzie najgorzej. Piąteczka, proszę bardzo, on zaatakował na ile mógł. To jest wciąż jednak bardzo dla mnie zaskakujące. A rozumiem, że okej, że on tutaj różne kostki chyba używa. Czyli, że ta słaba to prawdopodobnie jest od 1 do 2, średnia może być już od 3 do 4. Okej, czyli to w ten sposób działa. Musimy zwracać uwagę na to niekoniecznie na konkretną liczbę, ale na możliwość. Czyli tak naprawdę on może nam zadać tak naprawdę od 6 do 3 punktów obrażeń. Musimy to w ten sposób przyliczyć, bo albo 1 i 3, albo 2 i 4. Oczywiście może być też 1 i 4 i tak dalej, ale to są te maksymalne, minimalne zasięgi. Dobra, chcemy pokonać już tą, żeby mieć z nią jak najmniej problemu i styczności, ale też się nie chcemy za bardzo narazić na... O kurczę, tylko że ja mam tyle obrażeń tutaj, aż 5, aż mi trochę głupio tego używać w ten sposób. Może po prostu, tylko że z drugiej strony blokada mi się by przydała. Dobra. Trudno, troszkę za mocno uderzymy, ale przynajmniej pozbędziemy się jednego przeciwnika. Czwórka, no on nam tutaj robi kuku. No ten też nam zrobi kuku. Na szczęście nie najgorzej. Tutaj potencjalnie maksymalnie będą 4 obrażenia, tutaj maksymalnie 2. Przepraszam, też 4. Potencjalnie też 4. Jakby nie patrzeć, więc chyba się chcemy pozbyć. Tylko że my teraz mamy dosyć duży problem, bo my nie mamy możliwości za bardzo... Kurde, jakby to... O, plus 6, świetnie, możemy się bardzo mocno wyleczyć. I to robimy, bo oni nas teraz zaatakują dosyć mocno, nie mamy się czym bronić. Może teraz mamy kostki blokujące, mamy jedną ofensywną. Proszę bardzo, tu jest jedna jeszcze zabukowana od razu. Czy jestem w stanie jakąś ją jakoś wzmocnić? Jestem jeszcze w stanie jakoś wzmocnić. A czy może jestem jeszcze bardziej w stanie? Tak. Proszę bardzo. I teraz co? Ile miałbym tutaj? Plus 5 aż, czyli jestem w stanie pokonać tą jednego przeciwnika od razu z miejsca. Proszę bardzo. Został mi tylko ten, no on mnie trochę zaboli, ale teraz bym się może poleczył. Jakbym miał na tyle farta, to bym się z chęcią poleczył. Pytanie brzmi, tutaj chcę wzmocnić kostkę.
Zrobimy tutaj szósteczkę. On nam może zrobić, no ta szóstka już wystarczy tak naprawdę, żeby się wybronić przed jego atakiem, bo on ma dwa średnie maksymalnie, a nie, to jest maksymalnie 8 punktów obrażeń. To niekoniecznie jest wystarczająco wcale. Ale dobra, zaryzykujmy, może jednak nam nie zrobi aż tyle krzywdy, proszę bardzo, nie zrobił nam aż takiej krzywdy. My natomiast możemy tutaj dalej przystąpić do ataku. Ta piątka już wystarczy na zwycięstwo, na wszelki wypadek zrobimy 9 punktów obrażeń, więc overkillujemy. Wyleczymy się do full, bo trochę obrywaliśmy. Normalnie bym wolał wziąć nową kostkę, ale jednak wolę nie mieć tak mało HP. I lecimy dalej z zabawą. No oni mają po jednej, ten ma z kolei leczenie nawet. No także musimy tutaj się troszeczkę skupić na... Myślę, że na obronie na razie nie mamy za bardzo co innego zrobić. 11 tarczy to dużo tarczy, ale czy wystarczająco dużo? Chodzi o to, że tak, nawet trójka została, co mnie bardzo cieszy, że te rzeczy zostają, bo teraz na przykład będzie trochę trudniej, żeby cokolwiek tutaj zdziałać. Możemy 6 obrażeń rzucić. Tylko na kogo? Oni mają po 5. Oni mają po 5, więc takiego jednego pokonamy. Oni obaj mają też średni atak, więc tego się trzymamy, że pokonujemy jeden średni atak. A ten się tutaj wyleczył. Nie żeby był ranny, szczerze mówiąc, bo nie był. Teraz tak, tutaj szóstka, więc znowu pokonujemy przeciwnika i ja myślę, że się wyleczymy. A co? Czemu nie? Do full HP, on nas zaatakował. A zaraz, my nie zaatakowaliśmy? Wydawało mi się, że... A może się pomyliłem? Może zrobiłem tarczę zamiast ataku? Chyba tak właśnie zrobiłem. No nic, to nie jest wielki problem. Idziemy sobie dalej w nasze działania ofensywno-defensywne, że tak powiem, bo tutaj tarczę też chcemy. Proszę bardzo, jeden pokonany. Został tylko nasz, nazwijmy to kapłan, że tak powiem. On ma medium wciąż atak. Mamy dużo tarczy, więc się w ogóle nie musimy bać teraz tak naprawdę o to. Możemy zainwestować no na tyle, na ile możemy, jeżeli chodzi o damage, czyli 5, no to jest połowa życia w jego przypadku, ale on się też będzie leczył. O jeden, co prawda, na szczęście. Robimy, ach, to jest trójeczka, więc musimy daleko ją odstawić od naszych innych kości. No, nie mamy tutaj za dużo możliwości. On będzie się leczył i się będzie leczył. To oznacza, że szóstka to jest idealnie tyle, musimy zadać, żeby go pokonać, więc to jest akurat dobra robota. Mamy możliwość upgrade'owania kostki do srebrnego tiru, do złotego tiru nawet, więc myślę, że tą kostkę boostującą podbijamy do złota. No i zobaczymy, tak naprawdę nie widziałem jakiegoś od razu efektu, co to dało, ale gdzieś nam ta kostka pewnie wypadnie za chwilę i będziemy mogli wtedy użyć medium attack. Wzmacniamy więc w takim wypadku obronę, ale też przechodzimy do ataku. Mamy tylko 3 możliwości zaatakowania. Proszę bardzo, czwóreczka akurat wyszła mu idealnie. On ma teraz 5 słabych ataków, to jest potencjalnie 10 HP. To jest ale mamy złote kostki, proszę bardzo. Złote kostki. Co one tak naprawdę robią? Jeszcze raz, najedźmy na nie.
Heavy property. Ok, jest ciężka, więc zostaje na bordzie jeszcze. Rozumiem, o to chodziło więc w takim wypadku. Proszę bardzo, postawimy sobie na bordzie, on nas bardzo zaboli. Musimy się wybronić na ile to możliwe. Kostka zostaje na bordzie, obie zostaną na bordzie, więc przyszła tura może być bardzo przydatna dla nas. O, tylko jedna została jednak. Kurczę, myślałem, że ta druga też zostanie. No trudno. Plus 3. I robimy co? Znowu 5 słabych ataków. Bolesne się to robi dla nas, nie ma co ukrywać, ale będziemy tutaj próbować blokować, przynajmniej trochę. Próbujemy, mamy dodatkowych 5 defensywy. On ma tylko 2 punkty życia, więc potencjalnie możemy to... Znaczy na pewno zakończymy to teraz w sumie. To jest... Nie ma możliwości, żeby było inaczej, ale na wszelki wypadek wiecie, wyleczymy się o jeden hapek. Żeby mieć full HP i co możemy zrobić? Upgrade'ować dwie kości do silvera albo wziąć nową. Myślę, że upgrade'ujemy to, co mamy na razie. Myślę, że upgrade'ujemy to, co mamy i zrobimy sobie tylko tak, te kości, które są leczące, one nam znikają z gry. W sensie to nie to, że na turę, czy na rundę, czy na jedną walkę one nam znikają kompletnie. Mam tylko jeszcze jedną kostkę zieloną, co jest smutne. Ale co to oznacza, że ulepszanie tych kostek może nie być takie najbardziej sensowne. No dobra, zobaczmy sobie więc tak, jak zwykle ulepszamy jedną boostującą, jedną ofensywną. Znaczy nie jak zwykle, ale myślę, że to może być dobry trade. Następny pokój wypełniony jest nerotyną, minerałem, z którego kości są zrobione. O, każdy ze złóż wyemituje niebieskie światło, które jak tylko dotyka mgły już obecnej w pokoju, powoduje, że tworzy taki dosyć przyjemny, piękny widok. Okej, będziemy mogli zupgrade'ować zależnie od tego, co wybierzemy, albo 3 do silvera, albo jedną do maxa. Jedną do maxa zupgrade'ujemy. To myślę, że tą blokującą do maxa, proszę bardzo, szósteczka. Ok, straciło światło, to złoże i możemy iść dalej w takim wypadku. Mamy tutaj do czynienia z kolejnymi przeciwnikami. Oni się specjalnie nie różnią na razie. To jest 10. piętro swoją drogą. Czekam, czy jakiś boss się pojawi tak naprawdę. Mamy czwórkę. Problem z czwórką jest taki, że nie bardzo mamy jak... Aha, tutaj mogę ją rzucić, co prawda tylko. Ciekawe. Bardzo daleko. Aż 4 pola? Aha, bo to się liczy w ten sposób. Okej, no dwójeczka. Potem nie mam żadnego tego, nie mam żadnej możliwości odparcia tego ataku, więc po prostu spróbujemy zrobić tyle damage, że to jest możliwe i pokonamy go w jednej turze. Ten nam zada jeden średni atak. 3 punkty obrażeń, okej. Teraz tak, możemy się elegancko wyleczyć i możemy elegancko jeszcze tego kolegę tutaj pokonać w dosyć taki prosty sposób, odpowiednio kombinując te kostki. Bierzemy nową, przyda nam się jakaś nowa. O, hollow! Kostka lustrzana. Interesujące. <laughs> Weźmiemy sobie ten hollow, zobaczymy, jak to będzie funkcjonować w kolejnym rozdaniu tutaj. Może nam bardzo się przyda. Teraz tak, co oni mogą robić? Copycat Modifier. Akcje tego przeciwnika są bazowane na kostkach, jakie użyłeś tej tury.
A ten z kolei ma jakiś modyfikator odporności. Przeciwnik może być tylko zabity, kiedy zostanie mu zadane dokładnie 7 punktów obrażeń. Ciekawe. Ciekawe, czy my piątkę nie mamy nawet... Aha, to jest blok, nie wzmocnienie, faktycznie. Dobra, ale oni tak naprawdę boost będą robić i zwykły prosty atak. No ja mu mogę zadać, proszę bardzo, niespodziewanie 7, więc nie zgadniecie, co zrobię, ale też przy okazji... O, on mnie tutaj jeszcze będzie blokował. No tak, na niego wpływają moje ruchy, ale ja i tak zamierzam po prostu pokonać tego jednego, dosyć mocno się wzmocnić, jeżeli chodzi o obronę. +1 do mocy ataku ma tutaj kolega. No dobra, mamy 6 w tarczy, więc tak naprawdę to on nam niewiele na razie może zrobić. Oczywiście on będzie też, wiecie, powtarzał wszystko za nami, więc będzie boostował, będzie atakował, tak jak my to robimy wszystko. Nie ma problemu, bo ja mu aż 5 punktów obrażeń zadaję. No 4, właściwie to 3. On miał tarczę przecież. Niemniej tak naprawdę nic mi nie grozi w tym momencie. No, ta tura jest bardzo słaba. Ja ją przerzucam. On też chyba nic nie zrobił. A, musimy jednak kostki się pozbyć, co? Cholerka. No to rzućmy sobie po prostu takiego oto boosta. On powinien pozostać z mniejszą wartością. Z jakiegoś powodu nie pozostał. To jest bardzo dziwne, że one nie pozostają. Mają napisane, że są heavy. A jednak nie spadają. Ciekawe. No w każdym razie, teraz możemy się nabustować ile byśmy tylko chcieli. Potrzebujemy zadać jak najwięcej obrażeń. To jest 7, to nie zabije, ale jeden punkt życia pozostały już powoduje, że właściwie cokolwiek zrobimy w kolejnej turze, to powinno nam wystarczyć. Proszę bardzo. Bo przecież my działamy jako pierwsi w turze, więc to nam dosyć dużo pomaga. Moi drodzy, tak mniej więcej wygląda Die in the Dungeon. To jest wersja prologowa gry, powtarzam. Zagraliśmy 15 minut rano i zrobiliśmy też tutorial, żeby przekonać się, na czym to polega. Wydaje mi się, że jest to ciekawa propozycja dla tych, którzy szukają w karcianych rogalikach jakiegoś urozmaicenia. Ten gameplay, jeżeli chodzi o planszę, jest dosyć ciekawy. Nie wiem, jak szybko się on znuży. No i na pewno takie gry żyją, jeżeli chodzi o ich randomowe efekty, randomowe spotkania, encountery i tak dalej, więc miejmy nadzieję, że to zostanie w pełnej wersji gry dobrze przygotowane. Na ten moment mogę stwierdzić, że jest to ciekawa propozycja i właściwie to tyle mogę powiedzieć. Nie, to, co bym ja zmienił, to na pewno jest bardziej wprowadzenie gracza w taki może delikatniejszy sposób, ale to tylko taka moja uwaga. Dajcie znać, co wy myślicie w komentarzach, czy wam się gierka podobała. Oczywiście zachęcam was też do subskrypcji kanału, a my się usłyszymy już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!